Okej, jestem i nagrywam sobie.
A ja też jestem gościnnie u Marcinka.
Chciałem powiedzieć w dupie u Murzyna, ale by to dziwnie zabrzmiało.
<laughs> To można.
<laughs>
Ja pierdzielę. Tak. Dobra, zabijamy. O, już nie ma murzynów. Nie wiem czemu, czym to jest spowodowane. Ale przedtem miałem zombiaki murzynki i murzynów. A teraz są ładne białasy.
Kurde, stałem przy nim i go nie trafiłem, ja tego nie ogarniam.
O, próbuję przejść. Ła. Dobra, nie da się.
Ej, tobie też się takie małe napisy pojawiają?
O lol, no rzeczywiście. Myślałem, że to u mnie jakiś błąd.
Nie, bo gry czasem ta gra czasem tak...
Okej, wezmę baniaczka i... Czekaj, weź jeszcze nie klikaj tego przycisku.
Dobra, ja chcę wejść na górę. Kurde, spadłem. Ty słyszysz Witch?
Nie.
Bo ja Witcha słyszę.
Okej, jestem. Zwracasz uwagę hordy. Ej, znowu się tutaj pojawił.
No nie!
Wow, od tyłu teraz idą, lol.
Jest one idą z każdej strony.
Aha. Tutaj wybuchnę to.
Okej, jestem u ciebie.
Takie małe napisy widzę, kurde, to mnie wkurwia.
Ej, ja tego nie ogarniam, ten karabinek, który teraz mam jest...
O dobra, chodź, biegniemy tam już.
Ten karabinek, który mam jest jakiś do dupy. Kurde, Witch jest w przejściu, naprawdę. Wyłącz latarkę, wyłącz latarkę!
Lol, przechodzę se koło niej ja. Super.
Mamy genialnego bota w drużynie.
No, to jest debilem.
Kałach, jest kałach.
Dobra, pomogę mu stać. Oczywiście nie mogę, bo go biją zombiaki. Nie, to witch. A, to jeszcze lepiej. Ta sztuczna inteligencja nie ma za grosza inteligencji.
Kamień. Patrz, to jest kałach. To jest... Ej, to jest kałasz, Wiśnia, to jest kałasz.
Gdzie?
To jest kałasz. Tu, stoję na nim.
Aha.
Tu, stoję na nim.
Ej, słuchaj, ta sztuczna inteligencja nie ma za grosza inteligencji. Zauważyłeś to?
W grach Valve jakoś to jest ona odczuwalna, ale nie powiedziałbym, że to jest sztuczna inteligencja.
Bo to jest w ogóle w powietrzu. Ta amunicja to też.
Molotovs.
Faktycznie, on tak podskakuje mi. Im niżej zjeżdżamy, tym wyżej się pojawia.
O, mi też.
Jezu! Przede mną stał Charger.
Widziałem.
Reloading.
Bywa. Czekaj, dobra. Apteczkę.
We got pills here.
Dobra, mam, więc nie trzeba.
Poszłem już po bandzie.
Pipe bomb.
Pipe.
Look out!
Gdzie to biegną?
Hey, you ain't right in the head shooting me like that.
Okej, jestem tutaj za tym już. Te napisy nagle się zaczęły pojawiać takie.
Reload.
Ale to jest akurat plus tej gry, że zombiaki się
Widziałeś tego zombiaka, co robił?
Widziałem.
Martwy się czołgał i spadł tam w tę szczelinę.
Jedynie co mi się w tej grze podoba, to to, że się randomowo renderują. Bo tutaj ostatnio była Witch, a teraz nie ma. A patrz to! Mogę zrobić napis, patrz to. Kliknę T? Nie to. O, widzisz?
Z i C.
Y'all ready?
Yes.
Ready? Look here. Yeah, I'm ready. Y'all ready?
Of Okay.
Look at this.
A C co daje? C to jest gadanie.
Wow!
A T to jest pisanie. Okej, ja pod wodą strzelam. Jak to fajnie wygląda.
A ja gówno widzę.
Nadal?
Nie, bo zostałem ożygany.
Wiem, widziałem.
Szkoda, że nie pokazuje, kiedy ci się tlen skończy.
Ja pierdzielę.
Gwałci mnie! Jeszcze tank przylazł.
Peter lubi gwałcić.
Padł, leży, leży, leży.
Tak to jest, jak się za dużo sterydów używa.
No. I jeszcze jak się zamienia w zombie. Chyba zaraz padnę.
Chcesz apteczkę?
Daj mi tego.
A ja mam T. A jak to się daje, lewym czy prawym?
Stand still.
O, dobra, nie musisz.
Mess this up.
Oj, użyłem na siebie.
Na szczęście
O kurde.
Can't find some first aid.
mam durnowate boty.
Znaczy fajnie w sumie, nie?
No. Czasami z nimi się lepiej gra niż z graczami.
Strzelbę teraz wezmę.
Weapons. Jockey!
Ale nikogo nie zobaczyliśmy.
Wow!
O, szybka reakcja. To podstawa.
No, jeszcze jak mu się odfrunęło, nie?
Ej, na przykład pamiętasz, jeśli jak był ten Titanic, to były takie jakby komory, nie? Z tymi takimi piecami.
No pamiętam.
Nie? Tam było zawsze pełno zombie, nie?
Mhm.
A jak grałem z Kamilem, tam żadnego zombiaka nie było. Może tam z 10 zombie było. Ale zwykłych takich, nie?
No i to mi się w tej grze podoba.
Need these.
Kurde, te małe napisy cały czas mi się pojawiają.
Jest, mam drugi, mam po dwa pistolety.
A ja sobie wezmę maczetę.
Jezu, bierze mnie!
Widzę. A i to jeszcze przed naciśnięciem, nie? Dobra, chodź, biegniemy. O, ile tutaj biegnie. Mołotowa rzucę.
Czy ja słyszę tanka?
Nie wiem, ja nie słyszę. Opalę się.
No thanks. Nie wiem, kto to zrobił, ale gratulacje dla geniusza.
O, tutaj jesteś. O, zobacz, nie ma hordy za to. Wow! Ale mnie przygwoździły. A nie, bo to Charger, no tak. Hunter, no, mi się to myli. O, Body Rochelle mi pomaga, kochany. O, Smoker.
Boomer!
O, uważaj, ochronię cię. W takim stopniu, jak dam radę.
Tank albo charger.
O, już niedaleko to wyjście.
Tak, dobra, dobrze idzie Wiśnia. Tam jest najszybciej.
Wow! Jockey! O, i oczywiście skoczył na mnie. Dziękuję. O, jak mam mało HP, o kurde, nie zauważyłem tego.
Dobra. Lecz się, szybko, lecz się.
Leczę się, leczę.
Dobra, pomożemy jej.
A to znowu nie? Tam stoi. Tak jak ostatnio. Przy pierwszej próbie, nie?
Ta padła chyba.
Ło, ja pierdzielę.
Trochę za późno się na to zdecydowaliśmy.
Dobra, chodź.
Wracamy.
Dobra, trudno. I tak nie była posłuszna.
Wolę nie wiedzieć, co przez to myślisz.
<laughs> Ja też nie.
<laughs>
Szybko poszło. To ty kontynuujesz, a ja zakończę, nie?
No.
No, to żegnam was bardzo serdecznie.
69!
Dalsza część u Mańka. Tam będzie link w opisie. Więc żegnam was. Cześć.